Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Pedro Ridges, Orędzie Maryi, Królowej Pokoju, do wszystkich dzieci Bożych. Drogie dzieci, pokój niech będzie z wami. Jestem Królową Pokoju. Nie bójcie się trudności. W danym względzie jest rzeczą normalną, że one istnieją, ponieważ po stawieniu im czoła i rozwiązaniu ich z pomocą Boga, pozwalają one na promowanie i umacnianie waszej cnoty. Nie bójcie się mówić o moich orędziach. Nie pozwólcie zakopać prawd, które wam tu przekazuję, lecz głoście je wszystkim, którzy potrzebują miłosierdzia Bożego. Pozwólcie się prowadzić ręką Pana. Nawracajcie się, jeśli chcecie być szczęśliwi. Módlcie się, dajcie świadectwo waszej wiary poprzez modlitwę i nawrócenie. Nie przyszłam tu, aby was zmuszać, ale z miłością Matki, aby was zabrać do nieba. Jeszcze raz proszę was o cotygodniową spowiedź. Wyznawajcie swoje grzechy co tydzień i nie ukrywajcie żadnego z nich. Jeśli dobrze się wyspowiadacie i jeśli kapłan, w imię mojego Syna, przebaczy wam, wasza dusza będzie zbawiona. Nie sumujcie grzechów do wyznania. Spowiadajcie się zawsze wtedy, gdy potrzebujecie przebaczenia i miłosierdzia Bożego. Istnieje niebezpieczeństwo wiecznego potępienia dla tych, którzy nie dbają o spowiedź. Módlcie się, bo tylko przez modlitwę będziecie mogli zrozumieć sens wiadomości, które wam zostawiam. Nie zaczynajcie żadnej pracy bez modlitwy. Mój syn zna cię po imieniu i wie, co masz w sercu. Pozwólcie się prowadzić temu, który ma słowa życia wiecznego. Mój syn oczekuje, że uczynisz coś ważnego dla niego. Nie zostawiajcie zakopanych talentów, które on wam dał. Bądźcie w Chrystusie dystrybutorami Jego łask i błogosławieństw. W ten sposób będziecie ukazywać obecność i dobroć mojego Syna wszystkim waszym braciom. Drodzy kapłani, z roztropnością i mądrością zachęcajcie do wysiłków, korygujcie nadużycia, wspierajcie słabych, kierujcie wszystkie energie ku największej zdolności, jaką jest dawanie i przyjmowanie. Wy wszyscy, poprzez modlitwę i refleksję, możecie ofiarować światło Ewangelii i promieniowanie jej etycznego i duchowego ideału.
Wasze życie powinno opierać się na wierze i miłości Boga, a już na pewno powinno być inspirowane lojalnością i wielkodusznością, abyście byli źródłem zadowolenia dla siebie i dla ludzi, którym służycie z miłości do Pana. Mój syn wyraźnie ukazał wam swoją wolę i pozostawił wzruszający przykład miłości, jakiej potrzebujecie w wypełnianiu waszej szlachetnej i wielkiej misji. On, który sprawił, że głusi słyszą, a niemi mówią, będzie zawsze przy was ze swoją wszechmocną miłością, aby wasza praca przynosiła obfite owoce dla Królestwa Niebieskiego. Bóg Przymierza jest Bogiem, który uwalnia i zbawia. To Bóg, który okazuje ludziom swoją opatrzność i ojcowską troskę. Pragnę, aby moja obecność była dla was wszystkich opatrznościową okazją do odnowienia wysiłku nawrócenia do Chrystusa, który opiera się na refleksji i modlitwie, ale także na życiu sakramentalnym. W tych czasach dajcie miejsce sakramentowi pokuty lub pojednania, który przywraca w duszach pełną zażyłość z Bogiem. Otwórzcie wasze serca na tego, który widzi to, co ukryte, i który jest waszym Ojcem i Zbawicielem. Pozwólcie, aby mój Syn królował w głębi waszych serc. Nie odmawiajcie mu zaufania i hojności. On będzie z wami. Czekająca was misja jest szlachetna, wielka będzie wasza nagroda, jeśli będziecie mu wierni. Moje dzieci, wszyscy powinniście być świadomi, że trzeba siać miłość. Bądźcie pewni, że wszyscy jesteście w moim sercu. A wy, bardziej niż kiedykolwiek, powinniście mieć odwagę, wiarę, nadzieję i ufność. Zachowajcie moje słowa w waszych sercach, a staniecie się życiem. Poprzez te orędzia chcę was zaprowadzić do mojego Syna, bo On jest drogą, prawdą i życiem. Bądźcie pewni, że zawsze jestem z wami, abyście we wszystkim byli podobni do mojego Syna. Gdy czujecie się zmęczeni i zniechęceni, przyjdźcie do mnie, a ja dam wam radość, którą daje tylko niebo. Gdy poznacie prawdziwe znaczenie mojej obecności, zawsze będziecie mieli przy sobie błogosławieństwo Boga, Ojca i Stworzyciela. Droga, którą powinniście podążać, to droga nawrócenia i pokuty, pokory i miłości.
Miejcie głęboką i trwałą nadzieję, że jutro będzie obfitować w obecność Boga. Odrzućcie przemoc, odrzućcie pogardę, odrzućcie fałsz lub nieuczciwość. Podejmujcie ryzyko, jeśli jest to konieczne, ale pozostańcie wierni miłości uprzywilejowanej przez ubogich i dzieci. Szanujcie godność każdego człowieka, nawet jeśli was oszukał. Nauczcie się przebaczać i pojednać, ponieważ jesteście świadkami Chrystusa, który oddał własne życie za rzeszę ludzi, w nieskończonej miłości, która jest w sercu życia Bożego i którą pozwala wam dzielić z Nim. Powtarzam, Bóg wzywa każdego z was do rozwijania darów, które wam ofiarował. Wszyscy wiecie, że odpowiedź na wezwanie Boga jest darmowa. Widać to wyraźnie w Ewangelii, młody człowiek odchodzi, aby nie uchylać się od bogactwa, podczas gdy syn mój umiłował go. Otrzymaliście życie od waszego Stwórcy za pośrednictwem waszych rodziców, jak również moc waszego ducha i zdolność waszej miłości. To jest czas, kiedy powinniście kształtować swoją osobowość. Bądźcie wytrwali. Bądźcie uczciwi. Bądźcie lojalni, godni zaufania waszych braci, waszych kolegów, tych młodszych od was, którzy idą za wami. Naprawdę wiecie, że jeśli chcecie otrzymywać wszystko, nie robiąc tego, co w waszej mocy, nie będziecie szczęśliwi. Wasza nauka nie da wam satysfakcji, chyba że z waszą stałą pracowitością. Szanujcie swoje ciało. Nie podejmujcie ryzyka, z braku sumienia, choroby i wypadku. Nie dajcie się prowadzić bezowocnemu zadowoleniu z alkoholu i narkotyków, które sprowadzają was do niewolnictwa. W swoim wnętrzu słuchajcie sumienia, które wzywa was do czystości. Jeśli chodzi o małżeństwo, jeszcze raz wam powtarzam, sakrament małżeństwa jest czymś poważnym, jest gruntem pod solidną budowlę. Jeden dom nie może być karmiony płomieniem przyjemności, który pali się szybko jak garść suchego ziela. Mijające spotkania nie czynią nic innego, jak tylko karykaturują miłość, łamią serca i obrażają plan Boży. Jeśli umieścicie swoje zaufanie w Chrystusie, będziecie w stanie prowadzić swoje życie z hojności w czystości Ewangelii.
Dotyczy to moralności rodzinnej, dotyczy to moralności uczciwości w obliczu dobra, dotyczy to wszystkich dziedzin solidarności, w których każdy jest odpowiedzialny, na swój sposób, za to, że sprawia, iż jego bracia i siostry żyją. Wasza odpowiedzialność nie jest dojrzała, jeśli nie zniszczycie indywidualizmu, który powoduje, że uciekacie od innych. Dialog jest źródłem mądrości. Dzielenie się jest źródłem bogactwa. To w środowisku pracy, we wspólnocie studiującej, we wspólnocie czasu wolnego, we wspólnocie waszego sąsiedztwa każdy zdobywa swój prawdziwy wymiar jako człowiek. Starajcie się spotykać w grupach. Otwierajcie razem Pismo Święte, szukajcie tego, co mówi wam Chrystus i Święty Kościół Katolicki. Naprzód, zawsze z odwagą i ufnością. Przygotowujcie się razem, dzielcie się miłością z całą duszą. We wszystkim, co robicie, gdziekolwiek idziecie, zachowujcie młodą twarz. Pamiętajcie, że waszym głównym celem powinna być chwała Boża i zbawienie dusz. Aby wasze świadectwo było wiarygodne, wasze życie powinno promieniować radością i odwagą, nawet w obliczu przeciwności. Będzie to jednak możliwe tylko wtedy, gdy wasze życie wewnętrzne będzie naznaczone intymną komunią z Chrystusem, pielęgnowaną przez osobistą modlitwę i czyny miłosierdzia. Wzrastając na wzór mojego Syna, staniecie się znakiem nadziei i żywym zwiastunem zmartwychwstania. Nie traćcie nadziei. Nie zniechęcajcie się przed trudnościami. Właśnie pośród trudności powinniście dawać świadectwo waszej podstawowej orientacji i waszej relacji z moim Synem Jezusem. W ten sposób dotrzecie do Ojczyzny, do domu Bożego. Zwyciężycie samych siebie. To jest wasza duchowa droga, droga, która jest wyzwaniem i zaproszeniem dla każdego z was, a szczególnie dla młodych, ponieważ dla was mój Syn jest w szczególny sposób drogą, prawdą i życiem. Mój Syn pokonał was, aby nauczyć was, jak pokonać samych siebie, jak odnaleźć życie z Nim, jak urzeczywistnić wasze życie w Nim, waszą drogę, aby nauczyć was, jak odnaleźć w Nim pełnię prawdy. Dziękuję wam za to, że pozwoliliście mi spotkać się z wami tutaj po raz kolejny. Błogosławię was w imię Ojca, i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.